Dziś przedstawiamy Wam nowość od CATCHSHIFT, Mini Mickey dwieście. Jest to maszyna zaprojektowana z nową, lżejszą konstrukcją, z zachowaniem funkcjonalności oraz jakości CATCHSHIFT. Tak jak Mickey dwieście pięćdziesiąt pięć mamy przyciski, które wyłączają turbinę podczas cyklu, kiedy nie przenosimy płyty. Dzięki temu jest ciszej oraz przedłużamy żywotność turbiny nawet do dwóch razy. Jest to ważna funkcja, której nie znajdziecie u żadnej konkurencji. Ssawki są aluminiowe i wymienialne w nowoczesny, bardzo prosty sposób. Maszyna z ssawką oraz rączkami waży trochę ponad dwadzieścia kilogramów. W konfiguracji z samymi rączkami jest to siedemnaście kilogramów. Podstawa maszyny waży niecałe dziesięć kilogramów. Urządzenie jest kompatybilne z innymi maszynami od CATCHSHIFT, czyli Frog lub Trolley. Mini Mickey posiada lampę, która sygnalizuje, czy jest wystarczający poziom podciśnienia. Czerwony kolor nie można podnosić, zielony kolor jest bezpiecznie, można podnosić materiał. Do każdej maszyny z serii Mickey można w łatwy sposób podłączyć pilota zdalnego sterowania. Dzięki temu operator, na przykład nie wysiadając z koparki lub ładowarki, może przystać lub zwolnić materiał. I jeszcze jedna bardzo ważna cecha, jeśli chodzi o Mini Mickeya dwieście. Jego cena jest niższa niż Mickeya dwieście pięćdziesiąt pięć. Mini Mickey dwieście. Lekki wybór, wielka różnica.